Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, w którym to po raz kolejny wracamy do Squid Game.
Squid Game jest cały czas na topie w Robloxie, a my oczywiście musimy się po raz kolejny sprawdzić, czy tym razem uda nam się przetrwać wszystkie konkurencje?
Czekamy teraz aktualnie w windzie, widzę tutaj czas, że nam się ładuje. Zostało dosłownie 9, 8, 7 sekund, no i rozpoczynamy naszą batalię. O, czy ty to widzisz, Iska, jak zrobiło się ciemno?
Tak, widzę i słyszę tą nie do końca przyjazną muzykę, słuchajcie, na słuchawkach. I to już nas mocno nastraja na konkurencje, z którymi będziemy się zmagać. I już chyba widzę, jaka będzie pierwsza.
Drzwi się otwierają, zaraz tu będzie coś. Okej, najpierw przychodzą tutaj do nas ci nasi strażnicy, którzy w każdej chwili mogą nas wyeliminować. Słyszę już na słuchawkach tą przerażającą muzyczkę. Chyba pierwsza konkurencja to będzie czerwone-zielone.
Chyba tak, ale tu już nie ma odwrotu. Musimy się z tym zmierzyć. Pamiętasz, jak się biegało?
Jest i ona, przerażająca laleczka. Dobra, zaczynamy. Czy tutaj można było biegać? Czy tutaj trzeba chodzić powoli? Nie pamiętam, jak to się robiło.
Wydaje mi się, że można było biegać, ale nie pamiętam jak. Ej, wszyscy biegną, a ja nie biegnę, bo nie potrafię.
Dobra, mi się coś tam udało. Trzeba jeszcze z shiftem biec. A! Czerwone! Szybko trzeba się zatrzymać. To wcale nie jest aż takie trudne, jeśli chodzi tutaj oczywiście o grę. Oczywiście słychać ją, widać światło, widać, jak ona się obraca. Ej, ja nie widzę jeszcze żadnej eliminacji, chociaż tutaj już słychać jakieś strzały.
Dosłownie koło mnie był strażnik, który zaczął strzelać. To było przerażające i ja się bałam, że już w którymś momencie ja się źle zatrzymałam, ale nie, na szczęście ja nie zostałam wyeliminowana.
A, coraz krótsze te przerwy są, żeby dobiec tutaj. A, w sumie teraz to jest taka długa. Ja to chyba wolę się wcześniej zatrzymać. A, przed samą metą.
Ja jeszcze mam kawałek, bo pierwsze moje biegnięcie nie było z shiftem, tylko się ślimaczyłam, ale teraz... A, dobra, mamy to, jestem bezpieczna.
Ja też już jestem po tej właściwej stronie. Co my tutaj widzimy? Ej, wszyscy chyba wbiegli. Jest zielone, wszyscy już są... A! Dlaczego oni tutaj strzelają? Ja nie chcę być wyeliminowana.
Nie widzę żadnej leżącej głowy, poza chyba startem, tak mi się wydaje, że ktoś na samym początku tam padł. Ej, jeszcze chyba wszyscy nie weszli.
Chyba nie, zostało 5 sekund. No dobra, laleczka tutaj jeszcze chyba ostatni raz się właśnie obróci. Ostatnie zielone, no i chyba to już jest koniec.
Tak, to już jest znak, że przechodzimy do kolejnej konkurencji i ja już mam coraz większy stresik. Znowuż jesteśmy w windzie. Wychodzimy, są strażnicy.
No i chyba będzie zaraz odliczanie i będziemy czekać na kolejną konkurencję.
Oho, coś mi się wydaje, że będziemy wycinać ciastka Dalgona.
Dobra, trzeba teraz wybrać odpowiednie. A które? Dobra, ja wybieram to trzecie. O matko, mam gwiazdkę.
A ja też wybrałam trzecie, a się wcale na to nie umawiałyśmy, z tym, że ja trafiłam na parasol.
A, to też trudne. No dobra, zaczynamy. Ej, no dalej, dalej. Chciałabym już zacząć wycinać.
Dobra, mamy to. A, ta igiełka jest taka cieniutka i tutaj te ruchy trzeba robić tak powoli. A! Już zaczyna pękać ciastko, nie chcę teraz odpaść.
Oj, mi już dwa razy pękło. Boję się, że nie dotrwam do końca. Tak naprawdę jeszcze ostatni zakręt mi został tutaj i ta rączka od parasola, która chyba jest najgorsza z tego wszystkiego. Ale tutaj, słuchajcie, mega skupienie. Uwaga, dobra, udało się.
Co jest grane? Jezu, udało mi się, ale w pewnym momencie jakaś taka zapalniczka mi się tam pokazała. Udało mi się, jestem uratowana.
Czy my zostaliśmy tylko w trójkę do tej następnej konkurencji? W czwórkę! A nie, tutaj jeszcze są.
No właśnie, tutaj jest chyba więcej osób. Gdzieś powinien być taki licznik graczy. Ilu nas tutaj jest? Dobra, jest nas 18. U góry nad wejściem do tej windy. Boję się, że teraz konkurencja to będzie jakieś takie uciekanie tutaj. Kojarzysz to, że wszyscy się chowali tutaj na tych łóżkach. Teraz nie jestem pewna.
Ja się najbardziej bałam tej konkurencji, bo nie do końca wiedziałam, kto jest wtedy przeciwko nam. I to było dla mnie najgorsze, bo nie wiedziałam, z której strony może mnie ktoś zaatakować.
No właśnie, ja już tutaj się schowałam na łóżku. Co prawda ten czas taki jest bardzo króciutki, ale zostało dosłownie kilka sekund. A, pieniądze w naszej śwince się pojawiły, tam na samym środku spadły. Ej, nie ma tego zbyt dużo.
Czemu ktoś we mnie strzelał właśnie przed chwilą?
Nie wiem, ale chyba próbują nas wystraszyć teraz. Czy my musimy wbiec tam do tej windy? Ej, nie jestem pewna teraz, co się tutaj dzieje. Zostało kilka sekund. Nie, ja lepiej nie ryzykuję. Ej, przenoszą nas gdzieś.
Ale strażnik stał za mną i strzelał we mnie. Nie mam pojęcia, o co tam chodziło, ale na szczęście mnie nie zabił.
Chodzą strażnicy, są naprawdę przerażający. Ej, idziemy teraz my. Widzę swoją postać, widzę ciebie, idziemy gęsiego jeden za drugim. O co tu chodzi? Ej, to jest to wielkie kółko takie z konkurencjami.
Nie, czy to jest to, czego ja nie ogarnęłam? O matko.
O nie, musimy teraz wykonać te wszystkie konkurencje. O co tutaj chodzi? Poczekajcie. Ej, jak ja mam to zrobić? A, może więcej siły użyć? A, słuchajcie, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Ej, jak tam tobie idzie?
No właśnie nie wiem. Niedobrze.
Mi się udało mi się obrócić to coś tam. Teraz kolejna konkurencja, podchodzę sobie tutaj. Dobra, używam siły i chyba muszę to przewrócić. Tak, przewróciłam, udało się, idę dalej.
Fajnie, jestem ostatnia.
Dasz radę, co my teraz tutaj mamy za konkurencję? A, czy ja musiałam to zapamiętać, czy co? Czekajcie, kwadrat. O nie, o co tutaj chodzi? Ej, co jest grane? Dobra, okej, rozumiem, muszę zatrzymać myszkę dokładnie na tym zielonym tutaj paseczku, chociaż to wcale nie jest takie łatwe. A, bo tutaj czas się kończy. Dobra, ostatnie, zostało mi ostatnie, żebym zdążyła. Jest, udało się.
Ej, to nie jest wcale takie łatwe. Ja dopiero teraz podeszłam do tej konkurencji. Dobra, teraz muszę poczekać. Cyk. Kolejny, trzeci. Ja dopiero na drugim podejściu klikam, bo pierwsze idzie tak szybko. Czwarty i uwaga, ostatni. Jest, udało się.
Dobra, ja też już idę dalej. Co prawda została nam jeszcze minuta, więc spokojnie. Kolejna konkurencja. Co my tutaj mamy? Poczekajcie. A, dobra, podrzucam tutaj jakby taką Zośkę. Poczekajcie, jak ja mam to zrobić? Ej, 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 ej. Czekajcie. O, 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 dobra, udało się. Ej, ale to jest trudne! O, wow! Trzeba na zielony kolor tylko naciskać. Przeszłam, jestem. Znalazłam się w środku. Ciemny ekran. Przeniosło mnie do windy, jestem dalej.
Dobra, ja już jako ostatnia wbiegam, słuchajcie, zostało mi 19 sekund. Tą Zośkę trzeba było podrzucić 5 razy. Gdzie jest ta winda? A, dobra, samo mnie przeniosło. O.
Dobra, zostało 14 graczy, więc tylko 4 zostało wyeliminowanych teraz.
Ale to już nie były łatwe konkurencje, mnie już po prostu brzuch rozbolał, że nie zdążę.
Zerkam tutaj do góry. Nie mamy zbyt dużo tych pieniędzy.
1 900 000, właśnie jeden gracz jeszcze odpadł. 13 nas zostało.
Nie wiem dlaczego, ale wszyscy teraz się chowają na łóżka do góry, więc ja chyba też to zrobię. Co jest grane? Dlaczego wszyscy tutaj się chowają teraz?
Nie wiem, ale to jest przerażające po prostu.
O, czerwone światło. Chyba to jest to, że musimy teraz uciekać tutaj na tych łóżkach. Musimy się chować. Ktoś chce do nas strzelać. O nie, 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 nie róbcie tego. Gdzie ty jesteś? A, widzę cię! Jesteśmy razem tutaj przy ścianie.
Jesteśmy tutaj razem, ale jestem przerażona, bo ja nic nie widzę, nie mogę oddalić kamery tak, żeby czuć się najbezpieczniej.
Ja też tutaj niczego za bardzo nie widzę. Może jak odejdę troszeczkę dalej. Czy tutaj jest jakiś czas? 6 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. To się dopiero zacznie, czy to już się kończy?
Nie wiem, mam nadzieję, że to... Nie, to się, moja droga, teraz dopiero zacznie zabawa.
Oh my god, najgorsze to jest ta karuzela. Nie no, nie wierzę.
Ta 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 ta. Tra ta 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 i ja już tutaj na pewno odpadnę.
O nie, tutaj po prostu trzeba mieć szczęście. To już nawet nie jest to, że jest się dobrym graczem, tylko trzeba mieć po prostu szczęście.
Ja pamiętam, jak zdążyłam wbiec tutaj do drzwi, gdzie miała być jedna osoba w środku, a ja ich nie zamknęłam. I ktoś się do mnie wbił, słuchajcie, i odpadłam. Więc mam nadzieję, że dzisiaj nie popełnię tego samego błędu.
Jestem obok ciebie, jestem obok ciebie. Widzisz mnie tutaj?
Tak, chodź tutaj do mnie, nie uciekaj mi. Jak będą po dwie osoby, to od razu ładujemy się we dwie.
Dwie, dwie, idę do 19. Do 19 jesteś tu?
Jesteś, dobra. Zamykam drzwi. Ej, udało się! Wow!
O, <laughs> ale szybko.
Dlaczego kazałaś mi zamknąć drzwi? Ja się zestresowałam!
No bo ja biegłam i wbiegłam jako pierwsza.
No dobra, nie możemy tutaj nic podejrzeć, bo tam nic nie widać. 2 sekundy, więc jestem ciekawa, ilu graczy... O Jezu, słychać strzały, nie mam pojęcia, ilu graczy przeżyło.
Ale stres po prostu. <laughs> Ojej, ale wydaje mi się, że całkiem nieźle nam poszło na sam początek.
My jesteśmy bezpieczne, my byłyśmy bezpieczne. Ej, jak mało osób zostało tu na środku. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Dobra, tutaj. Tu, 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 tu. Chodź, przejdziemy sobie o tutaj, żeby być razem. Ej, czemu ja się przewróciłam? Aha, bo ty w ogóle biegałaś, nie? A ja sobie tak wolno szłam.
Chodź tu koło mnie.
Nie, jakaś blondynka się koło ciebie czai. Weź. Po jednej osobie.
Pojedyncze. A, idź mi stąd, wyłaź! Dobra. O, zdążyłam.
Ja też zdążyłam w ostatniej chwili, sobie przypomniałam, że chyba jednak lepiej jest podbiec, a nie iść sobie powoli.
Tak, a ze mną wbiegł jeden gracz, ale go wyrzuciłam <laughs> i zamknęłam drzwi.
Jesteś okropna. Nie pamiętasz, który to był, on pewnie teraz zostanie wyeliminowany.
Myślę, że go skojarzę. Miał takie dość nastroszone włosy, więc będę go wypatrywać. Dobra, gdzie ty jesteś?
Jestem tutaj, siemano. I teraz co znowu będzie? Chodź, idziemy tu.
Idę. A właściwie to biegnę. Chodź tu! Trzy! Chodź tu!
A, ile osób? 3? Dobra, wbijaj tu, jesteś? Dawać jeszcze jedną osobę. Dobra, zamykamy drzwi. Ej, udało się, ktoś do nas dobiegł.
Ej, to jest ten, którego ja wyrzuciłam!
A, no widzisz, czyli udało mu się. On cały czas za tobą biega.
No, on mnie śledzi. Może to jest jakiś, słuchajcie, ukryty strażnik.
O nie, oby nie. Nie, nie, my tutaj na pewno przetrwamy.
Było słychać strzały.
Wow, udało się, przeszłyśmy tę konkurencję. Co będzie następne? Nie mam pojęcia. O wow, dawno nie byłyśmy tak daleko tutaj w tych konkurencjach.
Dawno, moja droga, ja nigdy nie byłam tak daleko. Ja kilkukrotnie, jak próbowałyśmy przejść Squid Game, odpadałam na tej karuzeli. Więc już teraz wiem, że będzie konkurencja, której ja nie będę znać. I nie będę miała pojęcia, jak ją przejść.
Jesteśmy gdzieś przeniesione. Co ty? O nie, najgorzej! To jest ta droga taka. O nie, mamy 2 minuty, no i musimy przejść na drugą stronę. I co jest grane? Dobra, ktoś już tutaj przeszedł. Pierwszy jest tutaj. No i ja teraz nie będę ryzykować.
No i to jest właśnie to. Musi się znaleźć ktoś, kto będzie bardzo odważny i będzie testował kolejne kafelki. Mi się wydaje, że tutaj wszyscy będą czekać. Patrz, spadli dwaj. Dwaj spadli.
Czyli idziemy do przodu. Ach, mylą mnie ci strażnicy, bo nie mogą chodzić chyba po każdym kafelku.
No i co? Nikt się nie odważy?
A, do przodu można iść, do przodu. O nie, ja spadłam! Zostałam wykliminowana! Tak to jest napisane. Nie, nie zdążyłam skoczyć, zrobiło się tak ciemno.
Żartujesz sobie. A ja nie wiem teraz, czy ja mogę tu skoczyć naprzeciwko, czy muszę na ten... Można na ukos skakać?
Musisz na ukos. Idziesz na ukos, później do przodu idziesz, bo ja cię tutaj widzę, widzę twój podgląd.
O matko, ale jestem tak w stresie. Nie, ja jestem dopiero w połowie drogi. Nie ma opcji, że ja to przejdę. No dalej, niech się ktoś tutaj spróbuje wychylić, bo ja się boję. No dalej, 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 mamy minutę. Ja się nie ruszam, ja tutaj stoję.
Jak będzie końcówka czasu, uwierz, że na pewno wszyscy po prostu tam zaczną skakać na ukos.
Dobra, ktoś się tutaj odważył. O, już wiemy, że możemy na kolejny skoczyć naprzeciwko. Czy tam ktoś jest? O.
Nie, bo to strażnik chyba skoczył.
No właśnie nie.
A, dobra, bo ja chyba miałam jakieś opóźnienie.
Tam był ktoś obok strażnika. No dalej, dalej, bo mamy mało czasu. Dobra. <gasps> O nie! No ktoś tam skoczył, widziałaś to?
To był czarny strażnik, mówiłam ci o tym.
O nie! A już byłam tak blisko.
Słuchajcie, no nie udało się. Nie wiem, czy to była ostatnia konkurencja, czy później coś na nas jeszcze czeka, ale próbowałyśmy, chyba jeszcze ani razu nie byłyśmy tak daleko.
Czuję teraz taki niedosyt, słuchajcie, bo już czułam, że byliśmy tak, tak, tak bliziutko, bliziutko, ale kto wie, może jeszcze raz spróbujemy kiedyś swoich sił w Squid Game. Dajcie znać, czy chcecie to zobaczyć.
Aktualnie